Druga kwestia, którą chciałbym dzisiaj przedstawić, to sytuacja związana z bezpieczeństwem Polek i Polaków podczas większych spotkań. Jak Państwo wiecie, zamykane są szkoły, przedszkola, urzędy, zamykane są uczelnie, instytucje kultury zawieszają swoją działalność i w związku z tym chciałbym zaapelować do hierarchów Kościoła katolickiego, żeby postąpili podobnie jak hierarchowie innych kościołów w innych krajach. Msze święte są ważne dla wierzących. Dzisiaj, szczególnie w tych trudnych czasach, wielu wierzących zwraca się właśnie z modlitwami do Boga, modli się o zdrowie, o bezpieczeństwo, ale bezpieczeństwo tutaj na ziemi tych żyjących wiernych jest dzisiaj najważniejsze. I podobnie jak Kościół we Włoszech czy na Słowacji, polski Kościół katolicki także powinien zrozumieć, że same apele o stosowanie higieny czy podzielenie mszy na kilka mszy dziennie nie rozwiązuje tego problemu. Znamy już przypadki na świecie, na przykład w Korei Południowej, gdzie jedna z nosicielek koronawirusa po tym jak poszła do kościoła zaraziła ponad 100 osób podczas mszy świętej. Znamy takie przypadki, znamy te doniesienia, a ponieważ w Polsce Kościół katolicki odgrywa dużą rolę i pewnie we mszach świętych w najbliższą niedzielę także uczestniczyć będzie bardzo wielu wiernych. Mam apel do pana prymasa Polski, arcybiskupa Wojciecha Polaka oraz przewodniczącego Episkopatu Polski Stanisława Gądeckiego, to jest przewodniczący Konferencji Episkopatu Polski. Apel o to, żeby w trybie natychmiastowym zawieszono msze święte, żeby nie odbywały się msze święte, które podobnie jak wszystkie inne zgromadzenia narażają wiernych na zarażenie się koronawirusem. Ten apel składam na ręce oczywiście hierarchów, licząc przede wszystkim na rozsądek hierarchów, księży w tej sprawie. Same apele o to, żeby myć ręce, nie stosować wody święconej, czy przyjmować inaczej komunię, to za mało. Można za pomocą transmisji radiowych czy telewizyjnych, internetowych modlić się, być w tym W tej wspólnocie nie trzeba narażać innych na to niebezpieczeństwo, dlatego stąd mój dzisiejszy apel i proszę także pana premiera, żeby w tej sprawie jednoznacznie także się wypowiedział, innych kandydatów i kandydatkę także, żeby jednoznacznie w tej sprawie się wypowiedzieli, bo w najbliższy weekend pewnie bardzo wielu wiernych będzie potrzebowało takiego jasnego przekazu ze strony hierarchów Kościoła. Tego przekazu dzisiaj brakuje. Jak Państwo wiecie, Episkopat Polski podjął decyzję o tym, że nie spotka się na posiedzeniu. 135 biskupów nie spotkało się ostatnio na zgromadzeniu episkopatu. Nie rozumiem, dlaczego w związku z tym biskupi mieliby, chroniąc siebie, narażać wiernych na takie niebezpieczeństwo. I stąd mój apel o to, żeby zawiesić do odwołania wszystkie msze święte w związku z zagrożeniem koronawirusem. Dziękuję bardzo.